I przyszedł rok 1556. W Polsce i na Litwie nadal panował Zygmunt August, który ożenił się już po raz trzeci, tym razem z Katarzyną Habsburżanką. I choć od ślubu minęły już 3 lata, to niestety król nadal nie miał swego następcy.
Mówiono mi, że gdy się ożenił po raz trzeci, to bocian na Wawel przyleci i da mi upragnionego syna.
Ha, jak już się urodzi nasz syn, to dam mu na imię Ferdynand po moim tatusiu.
Ferdynand? Będzie miał na imię Zygmunt, tak jak ja i mój ojciec Zygmunt Stary.
A właśnie, że będzie miał na imię Ferdynand, bo to ja go urodzę.
Jeden z moich koni ma na imię Ferdynand.
Jak śmiałeś obrazić mojego tatusia?
Twój tatuś to złodziej i arcyszachraj, bo minęły już 3 lata, a do tej pory nie otrzymałem posagu za ciebie. Chyba cię mu zwrócę.
Powinno ci wystarczy, że chciałam zostać twoją żoną, bo jestem córką cesarza, a ty synem podrzędnego króla i podupadłej księżniczki.
O, wszystko słyszałam, ty, austriacka ropucho, ty.
Wcale się ciebie nie boję, ty włoska żmijo.
Słyszałeś, prymasie, co ona o mnie mówi? Mam nadzieję, że przy spowiedzi zadasz jej odpowiednią pokutę. Najlepiej tydzień surowego postu.
Prymas, w przeciwieństwie do ciebie, potrafił szanować córkę z cesarskiego rodu.
O, ty lepiej ustąp mi miejsca, bo nie jestem już młoda, a starszym się ustępuje.
Nie zamierzam ustępować ci miejsca, gdyż muszę się oszczędzać, bo wkrótce będę, a może już jestem w ciąży?
Jesteś w ciąży? Prymasie, będę ojcem!
Moje modły się spełniły! A chrzest będzie za darmo.
Już prędzej ja bym znowu urodziła syna niż ona. Daremne twoje modły, prymasie. A ty, synku, przestań jej składać wizyty w sypialni, bo niewyspany tylko jesteś, a syna to i tak nie będziesz z nią miał.
Urodzę mu syna i to już niedługo. I będzie ważył 5 kilogramów.
Oj, źle, synku, zrobiłeś, że znowu mnie nie posłuchałeś i nie wziąłeś za żonę francuski, tylko te nie dojdę te.
Lepiej popatrz w lustro, ty stara wiedźmo.
Augustie, powinieneś zrobić to, co w Anglii zrobił król Henryk VIII z żonami, które nie potrafiły urodzić mu syna.
Ależ matko!
Skróć ją o głowę! Za pogrzeb zapłacę ze swoich pieniędzy.
Auguście, jak ja w takich warunkach mam zostać matką?
Prymasie, spróbuj je jakoś pogodzić, bo ja już nie potrafię.
Przeceniacie mnie, panie. W Polsce nawet święty nie potrafiłby pogodzić teściowej z synową.
Augustie, ustąp miejsca starej matce. Nogi mnie bolą.
Bo chętnie bym ci ustąpił miejsca, matko, ale obawiam się, że jeśli siądziesz obok Katarzyny, to może dojść do rękoczynów. Lepiej stań tu obok mnie.
Nie no, ja już tu dłużej nie wytrzymam. Wracam do Włoch, do mojej Italii. Tam przynajmniej będę żyć w spokoju.
Nikt cię tu nie trzyma.
Czy to źle ci, matko, na Mazowszu?
Skoro wy mnie tak traktujecie, to nic ode mnie nie dostaniecie. Wywiozę wszystko, co przez te 40 lat zaoszczędziłam.
Ależ pani! Ja zawsze byłem wam przychylny i wciąż się za was modlę.
Dostaniesz parę sakiewek czerwonych złotych. A teraz wezwij tu Kretowiusa.
Ale Kretowius to czarnoksiężnik.
No.
Boję się, że rzuci na mnie jakiś urok.
Kretowius przepowiada jedynie przyszłość. I jeżeli chcesz coś ode mnie dostać, to idź i go zawołaj.
Mówi się, że jestem odważny. Zatem idę.
A wy, niewdzięcznicy, nic ode mnie nie dostaniecie.
Możesz, matko, wywieźć tylko tyle ze sobą, ile przywiozłaś do Polski jako posag.
O, wywiozę to, co tu przywiozłam i to, co w Polsce zaoszczędziłam. I nikt mi nawet grosza nie zabierze, bo takiego narobię szumu, że będą was w Europie palcami pokazywać. A pamiętajcie, że Polacy zawsze się boją tego, co o nich sąsiedzi powiedzą.
Chcecie wyjechać i nie zostawić nic dla swojego wnuka? Co z was za babcia?
No.
Wnuka! Wnuka to ja się już od was nie doczekam. Ale zostawię wam złotą kołyskę, w której się wychowałeś ty i twoje siostry. A jeśli zdarzy się cud i urodzi się wam dziecko, to wrócę i przywiozę mu połowę swoich pieniędzy.
Nie pamiętam. Zatem chodźmy, Katarzyno, przedyskutować to dokładnie w twojej sypialni, co?
Masz rację, musimy to mówić w najdrobniejszych szczegółach i bez pośpiechu.
O, zagrzała, jakby jaja wysiadywała.
Pani matko, słyszałam, że chcesz opuścić Polskę i wyjechać do Włoch.
O, dobrze słyszałaś, zapewne podsłuchiwałaś pod drzwiami.
Podsłuchiwanie to włoski zwyczaj.
To dlaczego masz takie czerwone ucho i nie umyłaś dzisiaj?
Pani matko, zabierz mnie ze sobą do Italii. Obiecuję, że będę ci posłuszna jak nigdy dotąd.
Ty ze swoim synem Jasiem wracasz na Węgry, bo tam jest twoje miejsce.
Ale ja nie chcę wracać na żadne Węgry. 15 lat tam byłam, nie mogę zrozumieć ich mowy. Węgierskiego nie sposób się nauczyć.
Jak ja chciałam To się nauczyłam polskiego. Nawet Mikołaj Rej się ze mną konsultował, kiedy pisał krótką rozprawę między panem, wójtem i plebanem.
Ale mnie w Polsce jest dobrze. Tutaj co tydzień mogę sobie zjeść rosołek i schaboszczatko. A tam co drugi dzień gulasz po węgiersku. Co to w ogóle jest?
To takie dziecko. Dziecko, nie wybrzydzaj.
Tutaj wszystko jest lepsze i zdrowsze i koniec.
Sama mówiłaś, że nic ci tak nie smakuje jesienią, jak śliwki węgierki. No a najlepsze węgierki rosną no na Węgrzech.
Co z tego? Węgrzy mnie nie denerwują, bo mówią, że wyglądam jak cyganka.
Tu w Polsce nie masz już czego szukać, a do Italii cię nie zabiorę.
To sobie jedź! Nie myśl, że będę cię prosić. I zapomnij, że mój Jasiuniu wyśle ci życzenia na dzień babuni, o!
Charakterek to ma węgierski.
Och, Katarzyno i Anno. Katarzyno i Anno. Jak już wiecie, wyjeżdżam z Polski. Ach, ale zanim wyjadę, muszę zadbać o wasz ożenek. Wprawdzie urodę to odziedziczyłyście po ojcu, a nie po mnie, no ale są takie kraje w Europie, gdzie będziecie uchodzić za piękność.
To ja to bym chciała zostać żoną, żeby blisko było jakiegoś króla, najlepiej niemieckiego.
Oj dziecko, nigdy nie byłaś zbyt rozgarnięta, to nawet nie wiesz, że w Niemczech nie ma królów. Są tylko książęta i elektorowie.
To może być nawet elektor, byleby nie był za stary.
Nie, do Niemiec cię nie wyślę. Już twoja siostra Jadwiga poszła za elektora brandenburskiego. To skąpiec z niego, szkoda mówić.
To ja może zostanę żoną króla angielskiego.
W Anglii panuje Elżbieta, no a Elżbieta to kobieta.
To ja już chyba starą panną zostanę.
Na szczęście masz mamusię. Myślę, że wydam cię za królewicza szwedzkiego Jana.
Mam wyjść za Szweda? Przecież mówią, że w Szwecji jest bieda.
Byłem tam w młodości i ani jednego biednego Szweda nie spotkałem. Lud tam spokojny i nie tak nerwowy jak u nas w Polsce.
Słyszysz sama, a przecie prymas, no prymas by cię nie okłamał.
A właśnie, że prymas mnie raz okłamał.
Królewno, bój się Boga!
Mówiliście, że panna młoda może iść do ślubu w białej sukni tylko wtedy, jeżeli żyła w czystości. A moja dwórka Krystyna nie lubiła się myć i poszła do ślubu niewykąpana w białej sukni.
Oj dziecko, po kim ty rozum odziedziczyłaś?
Szwecja to bogaty i spokojny kraj, który unika wojny.
Ale w Szwecji jest zimno, a ja tak często jestem przeziębiona.
Dostaniesz ode mnie 3 nowe futra, szyte przez samego Armaniego. Jedno Drugie z lisów, a trzecie z młodego, tłustego niedźwiedzia.
Niech tak będzie. W końcu lepiej zostać królową w Szwecji niż starą panną.
A ja, pani matko, gdzie będę królową?
Kretowiusie, znasz się na pogodzie i na gwiazdach, zatem odpowiedz mojej córce.
Ty, księżniczko, zostajesz królową w Polsce.
Co ty pleciesz, czarnoksiężniku? Chcesz powiedzieć, że królewna Anna poślubi swojego brata Zygmunta Augusta? Ja takiego ślubu nigdy nie udzielę!
Nie! Królewna Anna zostaje królową w Polsce po śmierci króla.
A wielce to prawdopodobne, bo przecież ta austriacka ropucha nie urodzi Augustowi syna. I boję się, że go nawet przeżyje.
Będę królową Polski! Nie mogę się już doczekać.
No cóż, ale zanim to nastąpi, musisz poszukać szczęścia za granicą.
Na Węgrzech jest Izabela, w Brandenburgii jest Jadwiga.
Pamiętaj, że ja będę... Matko, gdzie ja będę królową?
W Szwecji, dziecko.
Właśnie w Szwecji.
Pani matko, chyba nie chce, żebym była żoną cara rosyjskiego Iwana.
O, a dlaczego nie? Rosja to duży kraj, a Rosjanie prowadzą zdrowy tryb życia.
Ale cara Iwan jest groźny.
Groźnym jest dla poddanych i dobrze, bo czują przed władcą respekt. Nie to co w Polsce, gdzie każdy może wyzywać panującego od złodzieja i oszusta.
Dokładnie. W Rosji patriarcha ma poważanie. Nie to co tu w Polsce. Ciągle na prymasa psioczą i psioczą.
Dla swoich żon car Iwan jest dobry. Jego pierwsza żona chciała mu nawet nadać przydomek pieszczotliwy.
Ale przecież Iwan, gdy się mu już znudzi żona, to odsyła ją do klasztoru.
Ale przynajmniej ich nie ścina jak Henryk w Anglii.
A jak mu się znudzi i odeśle mnie gdzieś do klasztoru na Syberię?
Oj, no tak szybko mu się nie znudzisz. A jak już się znudzisz, to wrócisz do Polski. Ja będę we Włoszech, załatwię ci rozwód w Rzymie, nawet gdyby mnie to miało troszeczkę kosztować.
Ale rozwód to ostateczność i plama na życiorysie.
Prymasie, teraz rozwódka cieszy się większym poważaniem niż niejedna panna na wydaniu.
Ale ja nie chcę być żoną ruskiego, w dodatku okrutnego i brzydkiego.
O, widzieliście ją? Chciałaby w Rosji znaleźć przystojnego. Takiego to trzeba szukać w Italii.
Albo tu, nad Wisłą.
Widziałam portret cara Iwana i bardzo mi się nie podoba. Ten Iwan ma krzywy nos.
Widocznie malarz był roztrzęsiony, albo jeszcze nie wytrzeźwiał, jak portretował cara.
Za cara nie wyjdę. Poczekam, aż zostanę królową w Polsce i sama sobie wybiorę męża.
O, widzę, że już sobie kogoś upatrzyłaś.
Tak, Stefana księcia Siedmiogrodzkiego.
Stefana Batorego?
Tak. Wprawdzie ma brodę, ale inną niż Iwan. Ach, i ostatnio napisał do mnie dwa wiersze.
Rób jak chcesz, czekaj sobie na tego Batorego. Kretowiusie, powiedz, jak mi minie podróż? Czy nie będzie wielkiej burzy?
Trudny będzie tylko początek podróży.
Czy coś mi grozi?
Nie, mam na myśli polskie dziurawe drogi.
Z tym sobie poradzę. Powiedz mi jeszcze, jak mnie przyjmą we Włoszech?
Trucizną.
O, trucizny się nie boję. Nie dałam się otruć za młodu, to i na starość się nie dam otruć. Czas się szykować w drogę.
Tak oto królowa Bona Polskę opuściła i do rodzinnej Italii powróciła. Tam została trucizną zgładzona, a po śmierci jeszcze okradziona.